Dzień dobry, cześć i czołem. Słuchajcie, pomyślałam dzisiaj, nie że dzisiaj pomyślałam, ale pomyślałam, że zrobiłam coś nieładnego i niefajnego, bo ja się nie przedstawiłam. Przepraszam za to i naprawiam swój błąd. Nazywam się Agnieszka Sznigir-Dorawa, jestem logopedą, neurologopedą, oligofrenologopedą. Ukończyłam również logopedię medialną na Uniwersytecie Gdańskim i od dwa tysiące szóstego roku pracuję w zawodzie. Pracowałam i doświadczenie zdobyłam, pracując w przedszkolach, w poradniach logopedycznych, we własnym gabinecie, też na oddziale rehabilitacyjnym w szpitalu, gdzie pracowałam z osobami dorosłymi i uwielbiam to. Ym, ostatni czas mieszkałam w Danii i tam u-, trochę uczyłam dzieci języka polskiego, polskie dzieci. Yy, Pracowałam też jako logopeda dla polskich dzieci i uczyłam trochę Duńczyków, Arabów, kogo tam pod-, kto się po drodze nawinął i chciał, yy, to uczyłam go języka polskiego i słuchajcie, wcale nie jest taki trudny. Duński jest dużo trudniejszy, bo po czterech latach nauki nawet, yy, ja nie jestem w stanie wszystkich głosek czysto i prawidłowo wypowiedzieć. Niestety. No, poza logopedią to się interesuję się literaturą, modą i sportem. I, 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 i. No i to chyba na tyle, więcej nie musicie wiedzieć. Jeżeli macie jakieś konkretne tematy, które chcielibyście, żebym poruszyła, to piszcie w komentarzach. Tradycyjnie. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!